S, I, E, M, A. Nazywam się John Kolawy Besoczo i chcę wam pokazać moje autko, które idzie do programu Pimp My Ride. Zobaczcie sami, jaki grochot wyjebany w kosmos. Czas na bączki cwele. Poszczę notę może i jedziemy do X-Bita.
I wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Fast and Furious. Wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Fast and Furious.
お待ちどうさま、喧騒まみれこの街の演奏玉。たまま一度ついておいで、世界中魅了するほどに豪華なジャパン一番 Jump around さうちらの出番。テリヤキ boys in the place to be 見せてやろうオリジナルブイアイピー。
Korwa i radio uległo samozniszczeniu. Dobra, idę zapukać mo do chałupy Smerfów. Pok pok twoja stara ding dong kłopocopo. Jest to wersja demonstracyjna syntezatora mowy Iwona. Czas stoningować ten bordel na kołkach. A a jestem X-Bit. Korwa, a spuściłem się pod kierownicę. Ale fajny, bo radio działa.
I wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious.
Dobra, jebać te drifty i muzykę, jadę mo oddać tą zajebistą brykę. Ozdrymowałem po raz drugi, tak jak ja to gej. Korwa, nie ma miejsca w garażu, jebać. Jeb jeb ciol ciol ciol, jebo dostrotototot i twoja stara. Dobra, spierdalam, ciekawe jak zareaguję na ten wozek. X-Bit pedale, gdzie jesteś? Kocham cię i dlatego mam dredy na kotasie i na głowie. Idę do garażu po mój rompel, na którego czekałem aż dwa sekundy. Wyjadę motorem i się podrapię po kotasie. Korwa, ktoś podłożył mi nogę, jebana mać. Odpadł mi kotas, o ja pierdolę, mam go w ręku. Biegnę jeb ciol ciol bo o, o, o. Wyjadę pod domek, który kosztuje dwa dziewięćdziesiąt trzy z rabatem. Korwa, rozjebałem go i co teraz będzie?
Wiem, rozdupcę go z minigona, Xbit zrobi mi takich więcej. Nara dzieci.